Hot Wheels zapłacili mi za stworzenie tego filmiku. Ham, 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 chcę zjeść monster trucki. Na, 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 na. Co? Co? Och, och!
Run! Cool.
Wow, to magiczne koło! Wow! Jeszcze dziesięć? Cześć, chłopcy!
Hey!
Chcecie więcej? <laughs> Tak.
Cool.
Śnieg? Niszczenie i rozbicie! Utknął w śniegu!
Oh, no!
Wyzwanie lodowe wykonane! To epickie wyzwanie pętli! Tak!
Run!
Idź na całość z Hot Wheels! Juhu! Jedźmy jeszcze raz!
Okay.
Co? Samochód z pączkami wygrywa! Tak, epickie wyzwanie pętli zostało zakończone! Tak! Tak! Wow! Nowe wyzwanie dla Monster Trucka Hot Wheels! Wrum, wrum! Wrum! Teraz wszystko gotowe! Wrum! Wrum! O nie! Niki, spójrz! Zniszczenie i rozbicie! Co? Wyzwanie ze Slimem? Wow! Tak! Rozpocznijmy wyścig! Wrum, wrum!
Okay.